Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będzie wiadomość od Wszechświata dla Ciebie. Zapytam karty, co Wszechświat chce Ci ważnego przekazać. A na koniec będą jeszcze trzy odpowiedzi na trzy Twoje pytania. Już teraz możesz sobie pomyśleć pytania, a ja na koniec wyciągnę do nich odpowiedzi. A teraz zapytamy Wszechświat, co ważnego chce Ci powiedzieć, co powinnaś wiedzieć, co musisz teraz usłyszeć. Będą wszystkie znaki zodiaku w Słońcu, Księżycu i Ascendencie. Wiadomość dla Ciebie od Wszechświata. Baran, byk, bliźnięta, rak, lew, panna, waga, skorpion, strzelec, koziorożec, wodnik, ryby. Karty wyciągnięte. To zaczynamy od baranka. Co baranek powinien wiedzieć? A baranek ma magię. Baranku, pomyśl życzenie i uwierz w jego spełnienie. Uwierz w cuda. Pamiętaj, otacza cię magia. Myśl życzenia i czekaj na ich spełnienia. A byk ma rozwój. Byczku, ty jesteś już gotowa na kolejny etap rozwoju. Poszukaj kogoś, kto poprowadzi cię na tej drodze. Potrzebujesz teraz kogoś, kto wesprze twoją naukę i rozwój. Nie porównuj swoich postępów z osiągnięciami innych. Ty dopiero się uczysz i nie musisz wiedzieć od razu wszystkiego. Co dla bliźniąt? A bliźnięta mają intuicję. Bliźniaku, ty powinieneś się teraz wsłuchać w potrzeby swojego serca, abyś mogła podjąć mądre decyzje. Teraz raczek. A raczek ma zachwyt. Raczku, Wszechświat chce, żebyś była szczęśliwa i cieszyła się z małych rzeczy. Każda sytuacja coś nas uczy. Podziękuj losowi za daną sytuację i bądź wdzięczna za wszystko, co już masz. A Wszechświat da ci jeszcze więcej powodów do radości. Sytuacja, którą się ostatnio martwisz, pozytywnie się rozwiąże i wszystko będzie dobrze. Co dla lwa?
A lew ma kartę ukochany. Lwie, do twojego życia zmierza teraz jakaś nowa relacja lub powraca romantyzm do twojego związku. Ale żeby to wszystko się zadziało, to najpierw musisz pokochać siebie i uwierzyć, że jesteś warta miłości. To był lew. To dla panienki. A dla panienki cykle. Panienko, jeśli jakieś sprawy nie idą po twojej myśli, to zwróć uwagę, w jakiej fazie jest teraz księżyc. Pozwól sobie na odpoczynek. Pamiętaj, wszystko ma swój czas. To była panienka, to teraz waga. Co dla wagi? A waga ma poprzednie wcielenia. Wago, jesteś starą duszą o głębokiej mądrości i jesteś już gotowa, aby zerwać więź z osobą, z którą łączy cię karmiczna relacja i ruszyć naprzód własną drogą. Już pora, żeby twoje dary duszy, które kiedyś zostały ukryte, ujrzały światło dzienne. Uzdrowienie poprzedniego życia podniesie twoje wibracje. Teraz skorpion. Co dla skorpiona? A dla skorpiona natura. Skorpionie, ty potrzebujesz teraz uziemienia. Pospaceruj boso po ziemi, wybierz się na łąkę, do lasu, na plażę, gdzie będziesz mogła pobyć sama na łonie natury. To był skorpion. To teraz strzelec. Co dla strzelca? A dla strzelca świadomość. Strzelcu, zwolnij i pozwól, by twoja dusza przejęła kontrolę nad twoim ego. Jesteś bezpieczna, kochana i chroniona. Pamiętaj o tym. Oddychaj głęboko z tą świadomością i szukaj teraz znaków i wskazówek, które umieszczono na twojej drodze. To dla koziorożca. A dla koziorożca obfitość. Koziorożcu, żyjesz w świecie pełnym obfitości. Otwórz się na dary, które masz teraz otrzymać. Twoje marzenia będą się teraz spełniać, a twoje przychody wzrosną. Co dla wodnika? A dla wodnika delikatność. Wodniku, ty jesteś wrażliwą duszą kochającą zwierzęta i naturę. Uszanuj teraz swoją delikatność i bądź dobra dla siebie i innych. I została nam rybka. Co dla rybki? A dla rybki możliwości. Rybko, pamiętaj, że zasługujesz teraz na wszystko, co najlepsze. Podnoś swoje standardy i zwiększaj swoje oczekiwania. Masz teraz nieograniczony potencjał.
I to były takie szybciutkie przekazy od Wszechświata na teraz. I jeszcze wyciągniemy trzy odpowiedzi na trzy wasze pytania. Myślę, że pytania już pomyśleliście, a jeśli ktoś nie zdążył, to niech zatrzyma film i pomyśli pytanie. Jedno, dwa lub trzy. A ja wyciągnę odpowiedzi. Odpowiedzi na wasze pytania. Pytanie numer jeden. Nie przestawaj. Pytanie numer dwa. Przemyśl to. I pytanie numer trzy. Zaufanie. Nie przestawaj, przemyśl to i zaufaj. A ja Wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję i do usłyszenia w kolejnym filmie. Pa, pa!
Pamiętaj o komentarzu, łapce w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnego filmu. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia w kolejnym filmie.